Cześć, z tej strony Grzesiek, czyli ratownik na emigracji. Dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć parę słów o sobie oraz o tym, co zobaczycie na tym kanale. Zapraszam. Moje imię poznaliście już we wstępie. Brakuje tylko, żebym powiedział, iż mam dwadzieścia trzy lata. No prawie. Prezent można wysłać w marcu. Jestem ratownikiem medycznym oraz programistą. Ratownictwo skończyłem w Polsce w trybie dwuletnim, czyli no nie było to studia wyższe. Ratownictwem zainteresowałem się w zasadzie już dość późno, ponieważ był to tylko pewien krok dla mnie w dalszej edukacji. Zawsze miałem plan, żeby gdzieś tam iść w stronę medycyny ratunkowej. No niestety obejrzałem się z tym troszeczkę za późno, ponieważ w polskim systemie edukacji, kiedy stwierdziłem, że zrobię to w trzeciej klasie liceum, było dużo, dużo za późno. Tak o jakieś cztery lata, pięć. A więc zdecydowałem, że no co, no nie będę przecież siedział dwa lata, uczył się chemii i biologii, tylko pójdę na ratownictwo medyczne. Jako że był to czas, kiedy mówiło się bardzo głośno o tym, że drugi kierunek studiów będzie płatny, że trzeba będzie po prostu żywą gotówką za niego zapłacić, no to stwierdziłem, no trudno, no wymagania są podobne, program jest dokładnie ten sam, poza przedmiotami typowo związanymi z edukacją na uniwersytecie. To więc poszedłem do szkoły policealnej, no i tak mi się to spodobało, chociaż chyba rodzicom nie do końca, ponieważ mieli nadzieję, że jednak jak zobaczę, jak naprawdę wygląda praca w medycynie, praca szczególnie w ratownictwie, to bardzo szybko przestanie mi się to podobać. No bo musicie wiedzieć, że ratownictwo nie wygląda tak jak o, sygnale, na, w serialu Na sygnale. E, kompletnie wygląda to inaczej. Jest to robota ciężka, robota trudna, ale o tym jeszcze wielokrotnie wam powiem, jak to wygląda naprawdę, a nie jak w filmie. Gdzie wyemigrowałem, bo to jest chyba podstawowe pytanie. Wyjechałem do Stanów Zjednoczonych. Znajduje się, żeby wam dać pewien obraz, około czterdzieści minut od Chicago w stanie Illinois, więc każdy mniej więcej pewnie kojarzy. Wy-, wyjechałem przy pomocy wizy studenckiej. Jest to moim zdaniem w tym momencie najlepsza droga dla kogoś, kto um, ukończył liceum, zdał maturę i chciałby dalej się uczyć. Moje przygotowania do wyjazdu trwały blisko dwa lata, z czego większość czasu było to zbieranie pieniędzy. To nie jest tak, że potrzeba fortuny, żeby tutaj wyjechać, ale też wyjechanie z, posiadając sto dolarów w kieszeni, no realnie nie jest możliwe. Bo opłat jest sporo, nie są to gigantyczne pieniądze, ale jednak zabezpieczenie finansowe musimy mieć. Na tym kanale chciałbym Wam powiedzieć właśnie głównie o tym, jak wygląda wyjechanie do Stanów Zjednoczonych jako student. Inspiracją w ogóle do nagrywania tych filmów oraz częściowo do samego wyjazdu był dla mnie George, który też ma kanał na YouTubie i pokazuje, w jaki sposób wyjechał do Stanów Zjednoczonych, jak mu się tam żyje.
Z tym, że różnica jest taka, iż on wyjechał na studia doktoranckie. Więc procedury są bardzo znacząco inne i właśnie o nich też chciałbym Wam tutaj trochę poopowiadać. Jakie musicie mieć formalności, jakie, zdać, jakie musicie zdać egzaminy, co właściwie warto zdać, za co warto zapłacić, a za co nie. Bo pieniądze jest roztrwonić szalenie łatwo, na internecie są dziesiątki sposobów, dziesiątki no nie do końca uczciwych ofert. Na pewno nie polecam Wam wyjechania nielegalnie, bo to jest zamknięta droga tutaj w tej chwili. Na tym kanale powiem Wam również o ratownictwie, o służbie zdrowia, służbie zdrowia głównie w Stanach Zjednoczonych, o ratownictwie ogólnie, więc zarówno zwykłe osoby, jak i ratownicy czy pielęgniarki znajdą tutaj dla siebie miejsce. Postaram się Wam powiedzieć również trochę ciekawostek o Stanach Zjednoczonych, ponieważ to jest kraj tak szalenie ciekawy, tak szalenie wielki, z pełną różnorodnością kulturową, w niektórych momentach zamknięty, w niektórych momentach bardzo liberalny, otwarty. Podejrzewam, że żadna książka i żadna seria filmów nie wyczerpie tego potencjału, ponieważ tutaj mamy każdy klimat, yy, mamy każdą tak naprawdę kulturę, mamy tutaj naprawdę wiele ciekawych rzeczy, o których można mówić i wiele rozwiązań, które mnie osobiście yy, już zaszokowały i o których bardzo chętnie chciałbym Wam opowiedzieć. Zapraszam do oglądania i subskrybowania. Cześć!